Siemano, z tej strony Nowak Darka, ze mną jest.
InTruSeK. Ej.
I to jest drugi odcinek z serii SkyPiramid.
Ej, ej. Weź mnie nie bij, koleś.
No ja cię biję dlatego, że zmieniasz skina z każdym odcinkiem. To jest nieładnie.
Nie. Jak z każdym. Jak z każdym.
No i są dwa odcinki, na każdym miałeś inny skin.
Lol, bo tamtego nie zmieniłem od czegoś, co się nie nagrało, tak.
Cicho.
Tak. Wasz ukochany Nowak, Dark.
Ja wiesz, że ja to wytnę.
Czemu?
No wytnę to. Mów, mów.
<laughs> Nie, to nie ma sensu. No, w sumie. Wasz ukochany...
Dobra, witam, jesteśmy po cięciu. Już wszystko ogarnięto.
Ej, czyli jak ja będę trollował tym, że ty nagrałeś coś, czego nie nagrałeś właściwie, to będziesz wycinał to?
Nie. Tego arbuza, co zjadłeś, to wziąłeś sobie tą nasionkę?
Jaką ziomkę?
Bo zjadłeś arbuza, mieliśmy tylko jednego. Arbuz.
Ja myślę, że ty je rozmnożyłeś.
Aha, fajnie, to źle, źle myślę.
Ej, nie, mam.
Masz?
Mam, patrz.
No to daj.
Ops. Co to, wiesz co, chce ci się iść tam tą kulkę rozkopać z gliny.
No daj, ty?
Nie hejtuję. Idź to rozkopać, ja rozkopię tu. No co, myślisz, że będziesz fajny, jak mi zasłonisz?
Nie.
Idź rozkopać tam tą kulkę. Nie mi tu. Mogłeś to w ładniejszym miejscu postawić.
Fajnie. Ale nie postawiłem tego w ładniejszym miejscu. To jest problem?
Skrzynki się palą.
Tak.
Połóż skrzynkę obok lawy.
Nie.
Tego kopania to chyba będzie przez 8 odcinków.
Czego? Rozkopywania wyspy?
No.
To masz, nie będę taki zły. Chcesz?
Co?
Super prezent.
Nie wiem.
Masz. Ciesz się <laughs> wydajnością super łopaty.
Yeah.
<laughs>
Yeah. Będę się cieszył przez 5 minut. 5 sekund chyba.
No.
Powiem wam, jaki on jest taki miły. Wiecie, co zrobiło, że się widzieli.
Ale co zrobiłem?
Dałeś mi łopatę, która właśnie się rozwaliła.
Myślisz, że nie wiedziałem, że ona jest rozwalona?
Myślę, że wiedziałeś, dlatego mi to dałeś, więc...
No właśnie, <laughs> dlatego ci to dałem. Co będę sobie zaśmiecał ekwipunek?
Ale co będę zaśmieszał sobie serwery? Zbanuję się, tak?
To spoko.
Cięcie. Lol, wyjaśnij tą kupę.
Kupa, hehehe. Tam ci nie dam ci więcej nie zasłużyłeś.
Skopałeś całą wyspę?
Nie.
Oj.
Miałem całą wyspę rozkopać?
No tamto coś rozkop całe, bo to jest niepotrzebne, tak jak będziemy na nie wiadomo ile poziomów w dół, bo nie pamiętam, nie liczyłem tego.
Ale co jest na dole?
Na samym dole jest bedrock, a po drodze masz złoto, żelazo, diaksy.
Trzeba wykopać kilofem, czy w skrzynce są?
Kilofem.
Kurde.
Co?
No, jak znajdziemy najpierw diaksy, to będzie tak trochę.
Nie, najwyżej jest żelazo, potem jest złoto, a potem są diaksy.
Masz tą listę zadań?
Nie.
Obiecaj, że się tym zajmiesz. No nie, spoko.
LOL? Sam żeś mówi, że niepotrzebny, ale spoko.
Ale, no, mówiłem, że to jest niepotrzebne, ale mówię, że się tym zajmiesz.
Ale nie robiłem tego, bo że niepotrzebny, więc po co mam to? No, że w poprzedniej wersji to było tak, że była taka tablica z zadaniami, a nie, że musisz na stronkę wchodzić.
LOL! Jakie teleporty.
Ja nie mam. Masz słaby internet. Live'ów nie możesz robić, lol.
Co?
Zróbmy kiedyś live'a.
Ja mam 23 widzów, ziomek, kto by to oglądał?
Ja. <laughs>
Spoko.
Ale to musisz...
Nie ogarnę ci programu, bo ja ci nie dam programu.
Czy ogarnąłbym chyba live'a? <clears throat>
Lecie swoim?
No? Może?
Szczerze wątpię. Chyba na...
Ej, sorry, ale to jest najlepszy net, jaki mogę mieć możliwie. W tej okolicy.
Spoko. Jezu, tego dyrta to no 3, 3 i plus półtora.
Tylko gra z bloka trochę zostaw.
Co?
Gra z bloka trochę zostaw.
Lol, jakby zobaczył, to są te ramki, co nas chronią są. I jeszcze tam są parę klocków w dół jeszcze.
Mhm.
Lol. Lol z.
Mhm.
No. Szkoda, że nie da się łopat z dirta. Pieskowo łopat.
<clears throat> Jezu!
Tak. Co?
Teraz mogę... Będziesz cicho przez chwilę?
No.
Ja chcę wiadomość dla swoich widzów. Drodzy widzowie, to jest chyba będzie ostatni odcinek, który dzisiaj nagram, ponieważ ogólnie teraz sobie robię taką malutką przerwę. Dzisiaj nagrałem już, to będzie teraz drugi nagrany odcinek już dzisiaj. I nie usubujcie mnie, bo ja wrócę za tydzień.
To już szczerze.
Wiem, ja lubię być szczery.
Fuck, wiesz, że mamy lipę, nie? Bo jest noc, a na tej wyspie jest ciemno jak w dupie.
O! Jak to zrobiłeś?
Tak, nie, na pewno na czacie nie pisze, że Nowak Dark Set the time.
Ale jak to zrobiłeś? On jest magikiem. Ja muszę nie wiedzieć, jak on to zrobić.
Ej? A jak ja pamiętam, jak kiedyś graliśmy, to co miałem tego plugina na tego, że mogłem pisać za was, nie?
Jej.
Tak jakby.
Ja pi... No, pamiętam, jak kopcra trolowałeś.
No, ciekawe, czy to działa na to, że mogę im komendy <laughs> wpisać.
Nie, to chyba na to nie działa.
W sumie pisałem na czacie, nie? Czyli możliwe, żeby zadziałało. Muszę kiedyś wypróbować. Czy ty chcesz skoczyć w dół? No nie bij mnie w flecie!
To nie ja. Mnie tu nie ma.
Ja nie wcale. Z panią na F5 i nie patrzeć w tył, co robisz, nie?
Ciepła kąpiel!
Ach.
Nie mam skina!
No nie masz.
O, teraz już mam.
No odejdź. I podchodzisz mi specjalnie, żebym cię uderzył i później mi oddajesz. Jesteś głupi.
<laughs>
To nie jest troll, to jest idiotstwo. No, idiotstwo, tak.
Dobra, cicho, cicho. Nie chce mi się tego nagrywać, nic tu się nie dzieje. Idę kopać kobla.
No, bo to są początki, lol.
Ale już nawet Skyblock jest ciekawszy.
Czy ja wiem. Nie musisz wydawać pieniądzów. No to jest praktycznie to samo. No, tak szczerze, usiadłem sobie. Uuu. Ja byłem na dostępnym. Spierdolę.
To za to, że byłeś na dostępny.
Lol.
Podaję już wam Skype'a InTruSKa. Chcecie Skype'a InTruSKa?
No podaj. Podaj w adnotacji daj.
Właśnie ja muszę jakiegoś Skype'a zrobić dla widzów i e-maila dla widzów. Przy okazji.
Możesz podać Skype'a, możesz podać mojego. <laughs>
Wiesz, że ja mam 4 widzów, których nie znam.
To jest najlepsze. Ma widzów swoich kolegów.
Co? 4 widzów mam, których nie znam, więc wolałbym nie podawać swoich danych osobistych.
No po co to bierzesz? Kładziesz? Czy myślisz, że jesteś fajny?
Przecież ja kopię kobla.
Kopię kobla i kładę dyrta i uderzam kolegów, no. Brawo.
Co zrobiłeś?
Kupę, wiesz?
A, to dlaczego sobie klaszczesz?
Klaszy do ciebie.
A czemu do mnie klaszczesz? Zasłużyłem na to? Ty latasz!
Mam cię w dupie, że stracisz itemki. Zrzucę cię.
<laughs> Spoczko.
Bo wiesz co? Mogę skraszować serwer?
Czemu?
No nieważne.
Jak chcesz skraszować serwer?
Tepnę cię w pizdu wysoko i się kraśnie. Tak jak pamiętasz, jak teraz kryzys.
Aha, no, ale to...
Ale na kryzysa nie byłem zły, bo on to jest taki troll, że do niego się przyzwyczaiłem.
Ale cię wyjeba. <laughs>
Jesteś tak głupi, czy udajesz?
Nie wiem.
Raczej jesteś tak...
Jaką masz średnią?
Nie wiem, nie liczę tego. Nauczyciel wychowawczyni nam nie podaje średnich, tylko czyta.
Ja mam taką ładną średnią, ja mam 4,44. <laughs> Nie, ja mam 4,60. Kurwa, 4 coś.
Ty satanisto. 4.
4,66 bodajże, nie wiem. O nie, lawa nam się zepsuła, patrz.
LOL?
O nie!
Ale...
O ty chuj. Ale miałeś dużo serduszek.
Tak. Uświadom swoich widzów, że jesteś idiotą. O, Lysy zostawił hobo na drzewie. Foch? Okej. Dirt jest zaoszczędzony. Ej, tu jest stone. Ej, nie zniesiemy dirta na sam dół chyba. Ej, grasu. Tu jest już kamień. Aha, jesteś spoczko. Na nagraniu będziesz się nie... No, no.
Muszę gadać. Dobra, ja będę gadał do swoich widzów, do ciebie nie. A więc, drodzy widzowie, on nas teraz nie słyszy.
Czemu tej gliny tam nie rozkopałeś? A.
Dobra, widzimy się po krótkim cięciu, w którym mi się niestety <laughs> skończyła pamięć na dysku. Kurwa.
Tak, ten kostek ma aima. Pięknie. Mam serduszko pedale.
To nie hejtuj.
Ej, nie hejtuję.
Okej.
LOL. Czemu LOL się znowu nie odzywa?
Czemu? Co? Buduję się. Przepraszam.
Daj dwa kobla, dwa kobla, dwa.
Narobię ci apetytu. Jaki pyszny chlebek. Jaki pyszny.
Lol. Nie chleba, wolę bułki. Daj <laughs> mi dwa kobla.
Ruszę ci. Masz ogryskę.
Daj dwa kobla.
Masz strzałę. <laughs>
Nie, dzięki, to zjedz.
Chcesz, co chcesz w ogóle?
Dwa kobla!
To idę nakopać. Zjem sobie przy tym chlebek. Żeby mieć siły.
Mogę dwa rzucić. Mam serduszko, więc mnie nie bij. Po co nie? Ja niżej, ja mam dyrta, będę endermanem z dyrtem. Muszę całą głowę już na etkę, albo pół. No idź, spieprzaj.
Dobry mudzyn. <laughs>
A ja Filip. Daj swoje imię, o Boże.
Ło, ja tego nie wytnę.
No i? To stąd nie chcecie to. Won.
<laughs> Się zakupię.
Mam cię w dupie, ty mnie bijesz.
Dobra, ja idę schować swoje ity i idę walczyć.
Miejsce w skrzynkach nam się powoli kończy. Stone Sword. Otwieramy przejście.
No. Znowu taka służąca muzyczka. Fuck, prawie spadłem.
Oj, wybuch.
O, otwieram przejście! Pum, słyszę.
Aaaa! Laga miałem.
To mnie chyba.
Nie wiem.
Szare, home drzewo. Drzewo, lol. Idź. Idę pod ziemię.
O! Magiczne rozmnożenie.
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Magiczne rozmnożenie.
Ja achievement get. Za co? No to się nazywa ten...
La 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 la. Robię se doma. I nie wpuszczę tam intruska. La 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 la. Złoto dla mnie.
Wypiszczaj. A zabiłem cię niechcący, bo kopałem. Skąd ty się tego wziąłeś? Czemu ty do mnie przyszedłeś, nubku? Aha. Nie klikniesz mnie, bo ja jestem adminem adminów. No i Nowak Dark.
Nie.
I już nie będzie, ja się już nie opnę nigdy. Mam cię w dupie. Nie daję ci po to opa, żebyś mnie wywalał z serwera za to,
Ja mówiłem, że idę do ciebie.
że ci nie mówiłeś.
Mówiłam.
Mam cię w dupie głęboko.
Wziąłeś mój kilo.
No i co?
Och.
Tak. Mam nadzieję, że nie straciłem mi teraz za to gówno, co żeś zrobił. Twój ryj? Ja pizgam jeszcze przez tego idiotę, nie mogę pisać w konsoli. Ja tylko nie mogę pisać w konsoli. Daj mnie na whitelistę. Dodaj mnie na whitelistę. Bo ci jebnę. Teraz opnij. Napisz poprawnie. No. To chodź po ten kilof. To chodź po ten kilof.
Oj, problem z połączeniem. To u mnie chyba. No to InTruSeK się niestety z nami nie pożegna. Ale na tym kończymy nagranie i widać, że się chyba nie rozłączyłem. To ja się z wami żegnam, zachęcam do komentowania, jeżeli się spodobało, to łapkujecie. A jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi i InTruSka kanał... Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmikami, to subskrybujcie. Cześć!